Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek kulisy z kanału Ptasio. Dzisiaj nagrywamy grę Ship.io. Tutaj prowadzący kanał Adrian, tam kamerzysta Mieszko. Przygotowujemy wszystko przed filmem. Tutaj kamera. Całe stanowisko od góry. No i chcę jeszcze powiedzieć, żebyście docenili naszą pracę, bo czasami siedzimy tutaj po kilka godzin.
Statek. Bo wtedy jak ulepszy, nie? To miał mniej pieniędzy.
Zostawili łapkę w górę i napisali komentarz z grą, jaką byście chcieli, żebyśmy nagrali.
Jak mnie zabiją, to wrócę do tego pierwszego statku.
Zostawili subskrypcję, bo już mamy 54 subskrypcje, więc ponad 50.
Mam 10 tylko.
No i zaraz będziemy zaczynać.
Dobra, ile kosztuje kolejny statek? Ja nie mogę jeszcze chcę zabić.
Dobra. Grałem. Super.
A jeszcze chcę powiedzieć, że nagrywamy teraz bez mikrofonu, bo się zepsuł. No.
A nagrywałem już tam 3
Więc jak będzie nas gorzej słychać, to
Jesteś.
Raz się zabiję, żebym miał
trudno.
Nie.
pierwszy statek.
Powiedz, że po prostu testowałeś. Jeden strzał.
No.
Ale masz za rogi?
Siemanko widzowie na kanale, dzisiaj nagrywamy pierwszy odcinek gry Ship.io. Zanim zaczniemy grać, pamiętajcie o subie z dzwoneczkiem i łapce w górę. Okej, jak już to zrobiliście, to możemy przejść do gry. W tej grze chodzi o to, żeby jeździć takim statkiem i strzelać w inne statki. Jak właśnie widzicie, teraz spróbuję ten statek zabić. No i zarabiamy za to pieniądze. A za te pieniądze można sobie kupować statki. Ten statek, który jest przed nami, to jest pierwszy statek. My już pierwszego statku nie mamy, bo nam nie wyszły dwie gry. Dwa razy nagrywaliśmy już i nam nie wyszło, więc no. No co wam... Chcę lepszy statek.
To jest krótka reklama. Jak jest przerwa w filmie, to znaczy, że jest reklama.
Nie, jeszcze dwie reklamy muszę.
No i nadal nagrywamy.
No.
90?
Dobra.
Kupiłem wszystkich hita. No.
Kolejna reklama.
Powiedz o tym.
O.
No, że jesteś pierwszy.
Łódkach.
No dobra. Boty to są takie komputerowe, no tak jakby ludzie komputerowi, którzy są ustawieni cały czas na ten sam poziom tego bicia, chyba że wyjdziesz na wyższy level, jak dobrze pamiętam. No.
Powiedz, że szoty to jest.
Właśnie jest kolejna reklama.
Chłopcy. Jakiej chłopce?
Bo nagrywamy na stronie internetowej, gdzie jest dużo reklam.
Najwięcej punktów, killów.
No.
Aha.
A jak coś, to tu jest takie czarne pudełko, bo sobie postawiłem telefon. Jak to chyba już aż tak bardzo nie przeszkadza.
Tutaj może kolega przybliży. No. Jak widzieliście wcześniej, miałem słaby statek i nikt nie miał mocniejszego ode mnie. A teraz właśnie wszyscy mają takie jak ja dalej, bo... No bo tak jak mówię, to są te boty. Da się, jak ktoś gra na komputerze, to się przeładowywuje R. Jak się wciśnie R, to się przeładowywuje. No. I co wam mogę, widzowie, jeszcze powiedzieć? Zaraz chyba będziemy kończyć. Więcej odcinków nie wiem, czy będzie tego, czy nie. Spodziewam się, że pewnie nie, ale to się okaże. No i co, widzowie? Napiszcie w komentarzu, czy wam się podoba, czy nagrywamy coś, czy mamy coś jeszcze nagrać. Pokażę wam teraz flagi i będziemy kończyć. Tutaj jak wejdziecie, to można sobie ustawić flagi. Na przykład ja sobie dam kolor. Tutaj sobie dam czarny. I tutaj dam o, czerwony. Okej, widzowie.
Nie ma nic więcej? Musi być. Chyba lag gry czy coś. No. Ale widzicie, teraz na przykład mam...
No, reklama. Zaraz będziemy kończyć.
Tutaj przerwij i połączymy dwa filmiki ze sobą, a z tego trochę utniemy.
No.
Może to jest reklama.
No, przepraszam za reklamę, no ale tak to jest. No tutaj mamy teraz, widzicie, inną flagę. O, takie coś nam się ustawiło. Widzieliście? No to co, widzowie, widzimy się w następnym odcinku. Pamiętajcie o tym subie z dzwoneczkiem i łapce w górze. Do następnego.
No, skończyliśmy film. Chcę jeszcze powiedzieć, żebyście napisali w komentarzu, co sądzicie o tej grze, co sądzicie o kulisach, co sądzicie o tym filmie.
Ale mi się nie chce.
Ale włączymy te komentarze. Czy Adrian chce coś jeszcze powiedzieć?
Tak, pamiętajcie o subie z dzwoneczkiem i łapce w górę.
No. Tyle. Cześć.